Witam wszystkich, jestem na zbiorniku w Morawicy. Yy, tak jak w zeszłym roku łowiłem tutaj jazie i w tym roku też się będę skupiał na, na bacie. Będę chciał sobie połowić tych jazików, bo takie jaziki po trzydzieści pięć, sześć, osiem centymetrów do czterdziestu można spokojnie sobie wyciągnąć. One tutaj bardzo ładnie brały w zeszłym roku. A w tym roku jeszcze, powiem szczerze, nie złowiłem żadnego jazika tutaj. Byłem już trzy razy, ale w ogóle był taki martwy, martwy okres. Byłem w kwietniu, w maju nie bardzo mogłem łowić. A drugą wędkę mam postawioną na metod feedera. Przynętą jest Tutti Frutti Drenana. Zobaczymy, tutaj sobie, tutaj sobie będę tak łowił, a, ale głównie będę się skupiał na, na baciku. Łowię już ponad godzinę i złowiłem tyle, co kulę postawiłem, to złowiłem karasia takiego ze dwadzieścia parę centymetrów oraz wzdręgę z opadu. Oprócz tego nic się nie działo. Coś mi teraz zaczęło cykać, ale to jakieś drobne rybki jakieś tam się bawią. No nic, będę patrzył, zobaczymy, posiedzę trochę, zobaczę, co się będzie działo. Głównie będę się starał łowić dzisiaj te jazie. No, w tym roku jeszcze nie, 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 nie było takiej możliwości, no ale zobaczymy, co dzisiaj przyniesie czas. <clears throat> Kolejny karasek.
Piękna wzdręga. Stój. Kolejna wzdręga. Piękna, ładna rybka. No jak fajnie walczy. Kolejny. Chodź. Stój. Kolejny karaś. Także już dzisiaj chyba to jazi nie połowię, ale może się pobawię za to karaskami. Może coś innego jeszcze też podejdzie. Kolejny karaś. Ale gęby to on nie chce otworzyć.
No ładnie. No. Ładnie chodzi. Pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie chodzi. Chodź, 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 chodź. Piękny linek. Piękny linek. Chodź, chodź, chodź. Ah. Piękna akcja. Piękny linek. Naprawdę. Piękny linek.
Śliczny linek złapany. To jest to. Na bacika piękna sprawa. Podsumowując dzisiejszą zasiadkę, miały być jazie, za to było bardzo dużo karasi. Karasi takich od piętnastu do dwudziestu pięciu centymetrów, niektóre były naprawdę ładne, ale nie o to mi tutaj chodziło. Było ich około trzydziestu sztuk na pewno. Do tego kilka ładnych krasnopiór, yy, kilka ładnych wzdręg, yy, takich po dwadzieścia parę centymetrów, do tego parę okoni do dwudziestu centymetrów. I tak dzisiaj yy, to było. Na pewno miłym akcentem był ten linek kilogramowy, który złowiłem. Bardzo fajnie się ciągnęło na bata. Bardzo fajna walka. I to jest taki plus, który, który mnie dzisiaj ucieszył, bo ja przygotowywałem się na te jaziki. Jaziki bardzo fajnie biorą tutaj na tego bata, można się fajnie pobawić. Natomiast takie kar-, karaski dzisiaj brały i one były, no, odganiały każdą rybę. A i tak cieszę się, że mi się udało jakąś rybę tutaj do siebie przyciągnąć. Na nocy były, byli wędkarze, kilku wędkarzy, którzy w ogóle nawet brania nie mieli. W ciągu dnia tak samo na federa czy z gruntu ktoś łowił bez brania. Ja na federa też nie miałem brania, tylko ten bacik. Przez pierwsze półtorej godziny brań nie było, choć to ładnie się zapowiadało. Złapałem jednego karasia i, i tą wzdręgę, później przez półtorej godziny w ogóle brań nie było. Także mimo wszystko na plus można zapisać tę, tą, tą zasiadkę czterogodzinną. Na pewno linek fajny, karasi dużo, ale nie o to, nie o to tu chodziło. Jeszcze sobie siądę na tej jazie i spróbuję je y, może za tydzień y, tutaj do siebie przyciągnąć i połowić sobie i pobawić się tymi jaziami. Dzięki za uwagę.